Wydaje mi się, że warto zwrócić tutaj uwagę na pewien szczegół. Pokażę Państwu start jednej z misji, tylko zanim to zrobię, chciałbym zaprezentować jeden z przykładów, po co nam lot na Księżyc. Mianowicie, jeżeli popatrzycie Państwo na ten lądownik, to cała jego dolna część jest taka ładnie złocista. Ten materiał to specjalna folia, która ma zredukować efekty związane, efekty termiczne z nagrzewaniem. Ta folia, którą Państwo tutaj widzicie, to nie jest folia służąca do lotów kosmicznych, to jest folia służąca do owijania ludzi, których ratownicy górscy znajdują w stanie bliskim hipotermii. To jest folia, która ratuje ludzkie życie. I to jest dokładnie ta sama folia. Popatrzcie Państwo, jak wyglądał powrót jednej z misji księżycowych, ostatniej misji księżycowej.
99, proceeded, 3, 2, 1, ignition. We're on our way, Houston. Vector grid. X 5.
Proszę Państwa, zwróćcie Państwo uwagę na ten szczegół. Start misji. Popatrzcie sobie tutaj na tę folię. Widzicie? To jest glob z inną fizyką. To jest folia, która dziesiątki, a nawet setki metrów leci równolegle do powierzchni gruntu. To jest folia, która leci w próżni. To jest zupełnie inna fizyka, zupełnie inny glob, ponieważ w naszym świecie tak to wygląda. Tak? Tak wygląda fizyka. Tak by to filmował Kubrick. Chyba żeby wpakował do studia filmowego pompy próżniowe, wypompował stamtąd powietrze i obniżył grawitację. Nie da się tego zrobić. Jeżeli ktoś Państwu mówi, że lądowanie na Księżycu zostało sfałszowane, to po prostu nie zna historii rozwoju efektów komputerowych, efektów wizualnych w kinematografii. Ponieważ tego typu efekty, symulowanie tego typu efektów było niedostępne technologicznie w latach 60., w latach 70. i w latach 80. Stało się dostępne technologicznie dopiero pod koniec lat 90.